Jak szukać po zdjęciu w Google? Po pierwsze należy przejść na stronkę google.com lub google.pl. Następnie, kiedy już się tutaj znajdziemy, w prawym górnym rogu klikamy Images, czy też obrazy. I kiedy to klikniemy, pojawi nam się tutaj taka ikonka aparatu. Należy w nią kliknąć. No i w tym momencie mamy dwie możliwości. Albo możemy tutaj wkleić adres URL do zdjęcia, które chcemy wyszukać, albo możemy dane zdjęcie wgrać od nas z naszego dysku. Zacznijmy może od pierwszej opcji, czyli poprzez wklejenie adresu. Mam tutaj przygotowane zdjęcie ze stronki Pixabay, czyli kliknę prawym przyciskiem myszki, skopiuję adres URL tego zdjęcia, cofam się z powrotem do wyszukiwarki Google i wklejam w tym oto miejscu, klikając Ctrl V. Następnie klikamy Search by Image, czyli wyszukaj po obrazie i w tym momencie ten obraz zostaje przeanalizowany i wyszukany na różnych stronach. Jak widać, tutaj mamy podobne zdjęcia wyszukane, a jak zjedziemy nieco niżej, mamy listę stron, które mają dokładnie identyczne zdjęcie jak to, które chcieliśmy wyszukać. Jak widać, stron z wynikami jest co najmniej 10. No i to był właśnie pierwszy sposób. Teraz drugi sposób. Klikamy ponownie w tą ikonkę aparatu. Wybieramy Upload an Image, czyli wgraj zdjęcie. Klikamy Choose File. No i w tym momencie możemy od nas z dysku wybrać zdjęcie, które chcemy sprawdzić, czy jest w internecie. Ja wybiorę tutaj to pierwsze zdjęcie z brzegu. Klikamy Open. Zdjęcie jest wysyłane, analizowane i za moment zobaczymy wyniki. Wyszukiwaliśmy to oto zdjęcie. Jak zjeżdżamy niżej, mamy podobne zdjęcia i na samym dole mamy identyczne zdjęcia znalezione w internecie. Jak widać, znowu mamy mnóstwo stron z wynikami. Wszystkie stronki, na których zostało to zdjęcie znalezione, są tutaj na liście. No i właśnie w ten oto sposób wyszukujemy po zdjęciu w Google. Na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.